Dziś jesteśmy gośćmi w Domu Pomocy Społecznej w Katowicach. Moim gościem jest pan Józef, który ma niezwykłą pasję i tworzy wspaniałe origami. Proszę powiedzieć, od czego zaczęło się tworzenie tego origami? Skąd taki pomysł?
No właśnie, ja pierwszy raz zobaczyłem łabędzia zrobionego i postanowiłem się tego nauczyć i po prostu składać. I dopiąłem swego. Także mój, mój pierwszy łabędź to jest ten i tak się zaczęło wszystko.
Z ilu karteczek składa się mniej więcej taki łabędź?
Gdzieś koło tysiąca. Są większe, także trzy i pół tysiąca i więcej, to zależy od wielkości. Takie prawie też półtora tysiąca, także jest trochę roboty, a to jest czasochłonne. Figurę złożyć to jest dwa, trzy dni. Tylko najgorsze są te karteczki pociąć, poskładać, później dopiero się naskłada pewną ilość, dopiero składam.
Rękodzieło pana Józefa jest bardzo cenne, nie tylko ze względu na jego wyjątkowość, piękno, y, użyteczność też czasami, ale dlatego, że jest y, cudownym przykładem tego, w jaki sposób można spędzać y, czas na emeryturze, y, w jaki sposób można znaleźć sobie zajęcie. Bardzo bym chciała, żeby inni mieszkańcy zarazili się od pana Józefa jego pasją. Natomiast no, jest to dużo, duże wyzwanie, ponieważ wymaga dużych pokładów cierpliwości, staranności. Pracujemy nad tym, panie Józefie, prawda, żeby zarazić innych.
Tak, tak. No ale w miarę możliwości, nie trzeba nic na siłę. Jeżeli ktoś ma ochotę i chęć i cierpliwość, proszę bardzo.
Każdy nasz pensjonariusz, każdy nasz mieszkaniec jest wyjątkowy. Nie wszyscy z racji swoich, swojego stanu fizycznego mogą jeszcze być aktywni. Jest pan Andrzej, który maluje obrazy, jest pani Wanda, która pisze fajne wiersze albo słowa do piosenek. Pan Roman, który zbiera tutaj, ma kolekcję małych samochodów, także parę jest takich osób. Pani Karolina, która, która robi, szydełkuje, prawda?
I Karolina szydełkuje, tak?
Teraz robi właśnie aniołki z szydełka, bałwanki.
Bałwanki
Wielkanocą robiła kurki, takie koszyczki.
To czego panu możemy życzyć na święta?
na święta zdrowia.